Hej wszystkim, z tej strony Kiki sso, zaraz Avallonna. Na 100 subów zmieniam nazwę na Avallonna, tak mówi. A dzisiaj, jak wiecie, wziąłem sobie dzikuska z... Aha, dzikusek nie chce wejść. Tak, dzikusek nie chce naszego dzikiego nowego lasu. Dlatego ja się ubieram na dziko. Tak, na dziko, dziko, dziko. Wezmę sobie. <coughs> Boże, przepraszam. Biorę sobie dzikuska. Będziemy jak kowboje jeździć, XD. Siodła nie będziemy. O Jezus, przepraszam, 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 przepraszam. Ja już tutaj nie ogarniam, dawno w sso nie grałam. No i sobie sso nie ogarniam. No to się jakoś ładnie ubierzemy, dobierzemy jakoś ładne ubranie. Teraz nie obchodzi mnie to, czy nie będzie to na jazdę. Ile coś ma jazdy, bo no wiecie. Ja po prostu chcę tam ładnie wyglądać. Jakby dopiero co będziemy zwiedzać ten teren, bo ja będę tylko zwiedzać ten nasz terenik. Nie będziemy robić żadnych takich sztuczek, nie sztuczek, tylko wiecie, nie będziemy robić dalszych zadań, bo są strasznie, ale to strasznie długie tamte zadania. Chyba wiecie, pewnie ja nie jestem pierwszą osobą, która robi ten filmik. Przepraszam, brzydko się ubrałam, ale no po prostu chciałam wziąć dzikuska i ubrać się na dziko do dzikiego lasu. Jezus, muszę zasłonić żaluzję. Dobra, było tylko trochę do zasłonięcia. No i tak, no i jedziemy sobie na posterunek Sekwoi. No i ktoś się mnie pytał, czy będzie live. Live, mianowicie będzie, ale na 100 subów. Taki special. A tutaj mamy na 60. Gdzie my mamy posterunek Sekwoi? Idziemy sobie na posterunek Sekwoi. Jakby coś właśnie będę niestety musiała coś w ogóle, dobra.
Patrzcie, ja na takim białym, no nie pasuje tutaj, nie pasuje. Powinna pojechać na innym dzikusku. No ale patrzcie. Te konie, ja bym... Aj, stój, a tutaj? W ogóle luknę na mapę. Patrzcie, ile nam odblokowali. O ej, tu nie ma... To jest jakaś nieznana trasa. Boże, dobra, sorry, nie ogarniam jeszcze SSO. Powinna pojechać chyba na tym. Jak nowy koń? Ej. Nie, nie nowy koń. Gdzie nowy koń? Nie, pomyliłam się, Boże, bo... Nie, no serio, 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 dobra. Zadanie... Patataj, koniu. Ale on... Nie widać w ogóle żadnych stawów XD. Koniom. A! Wow, miałam niebezpieczny upadek. Mój koń powinien pojechać do weterynarza. W ogóle to jest smutne w SSO, że <clears throat> nasze konie nie mogą być źrebne. To nie, że na przykład źrebaczka takiego małego, słodkiego urodzą i będziemy mogli go hodować jak w SSH. Co nie, tutaj mam Brisiego, proszę, macie spoiler, który na pewno już każdy widział. No kurde, już 5 minut zwlekam. A ja ślepa, nic nie widzę. Znajdź właściciela tych kopyt. Wow. Aha, ja nawet nie patrzę na ziemię, tylko na mapę. Przepraszam, że jest z głosem odcinek. Brzeże Hardwood. Przepraszam, że jest odcinek z głosem, ja po prostu to... Aha, jeleń. Aha, no dobra, to zaraz będziemy zwiedzać ten dziki las. Mam nadzieję, że to naprawili. Znając SSO, jest sobota. Jedźmy za nim, podążam za tajemniczym jeleniem. Lingos. Ja wziąłem specjalnie dzikuska, aby mój koń... O, Brisi tam nawet. Dziękuję. Dziękuję. O, kolejny. Wiecie co? Ja biorę tego Brisiego, bo po prostu mi zależy na tym Brisim. Nienawidzę tych żetonów Brisich, po prostu one mnie wnerwiają. Nienawidzę tego, nie cierpię. Ej, ja tu widziałam Brisiego. Gdzie jest Brisi? Witaj. Patrzcie, jaki lag! XD nawet z tym jeleniem takim tu chodzącym. Przepraszam, ale ja po prostu...
Pomóż tajemniczemu jeleniowi, lejeniowi. Najpierw musisz chcieć. Przepraszam, dzikusek. Dobra, aha, o! O, oczywiście. Kłania się jak Marwari, to jest takie słodkie. No patrzcie. O, most! Most. Ej, to wygląda jak Pandoria. Serio, to... Aha, Amethyst Crystal. Jedźmy tam. Aha. Jak on słodko kica! Jezu, jakie to jest prześliczne. Ale tu ładnie. Ale tu ładnie. Dobra. Rzut kamieniem. Nie. Tutaj, aby dojechać z posterunku, to jest rzut beretem. Dobra, miejmy nadzieję, moi drodzy. Inaczej to nie wiem, co będziemy robić w tym odcinku. Po prostu go zakończymy. Dziki las. No i chyba tutaj większość osób właśnie się... Ale SSO chyba to naprawiło. Dolina Cichego Rżenia. Ale tu ładnie, patrzcie. Ej, ja nie jestem chyba pierwszą osobą, która nagrywa. O, średki! Załóżmy, że to ich mama. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że teraz sobie pozwiedzamy. No patrzcie, jakie to jest słodkie. No patrzcie, jakie to jest prześliczne. Ja sobie tu robię stajnię, nie ma, bo to jest ślicznie. Na stówę to jest stajnia, co nie? XD. Jakby nie ogarniam tego jeszcze dzikiego lasu, muszę look for mapa. Look for mapa. Aha, aha, aha. Dobrze, musimy zrobić jeszcze te... Witaj, zapoznaj się z mieszkańcami lasu. <laughs> Bez włosa wiewiórka. <laughs> Ojej. O nie, to Amethyst Crystal. Witaj, koniu. Dlaczego ja tu nie widzę? <gasps> Nie, nie, ja robię zdjęcie. Ja robię zdjęcie. Nie, on jest prześliczny, on jest prześliczny. Ja się ukrywam. Temu maluchowi robię zdjęcie. No patrzcie, jakie to jest. No, nie mogę z tym maluszkiem. O Jezu.
Dobra, zrobione. Ja cię. Dobra, nie będę czytać tej fabuły tego. Ale to będzie długie. Bardzo długie, bardzo długie. Poznaj stado leśników! Uuu, ale słodkie, to sobie podgłośnię, mam nadzieję, że to słyszycie. Poza wiewiórkami. O kurde. Uuu. To tu do nas idzie. Nie atakuj mnie. Aż. To jest aż. Aż, to jest aż. Przykro mi z powodu zajęcia. Tak, ja nie no, one są takie śliczne. Kolejnych stada jest. O, to ja nie wiedziałam, że to nawet są konie jeszcze. Jezus Maria, ja pokocham ten las. To nie, on jest piękny. Piszcie w komentarzach waszą opinię. Właściciel zła! Kąpiel w błotku. Nie, dlaczego? Ja chcę kąpiel w błotku dla mojego konia oczywiście. A już to zrobiłem. Halo? Gdzie się walnęłam? Ej, z tego co pamiętam, co nagrywa Kora, to tu był oń. Kuń tam był, ale nie. Ale mi się nie udało. Smutek. Smutek, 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 smutek. Ale... Nie umiem. Rejby. O, ja zdecydowanie będę chyba do jej stada należała. O, Kora Cherry Go! Zalegowała się. Nasza... W ogóle Kora... Ja też mam falę unsubów. Nie no, teraz chyba tak każdy ma, bo nie wiem. Albo do tej stada, bo ta jest śliczna. Wiecie, a poza tym mam takiego konia. W ogóle ja uwielbiam takie konie. O, Juniper. O. Nie jestem kolorowy, ja lubię. Tak, kolorowe kwiatki. Kolorowe kwiatki. Kolorowe kwiatki.
Konie! Widzę konie! Wow. A ten ma imię? Alder. Czy coś takiego, nie umiem. O, ale ładny. Squeak. Ty, Squeak jest ładny. <gasps> Nie, ja sobie to kupuję. Słuchajcie, ja nie wiem, czy mi starczy na te wszystkie te. Muszę się zastanowić ten. O, mam tu nawet sorka, że po nich depczę, ale po prostu. Aha, chyba tam nagrywają jakiś ten odcinek, bo tak wszyscy biegają, albo to po prostu spotkanie klubowe, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, moi drodzy. 12 minut odcinek trwa, to już naprawdę bardzo długo. Jeśli chcecie się dowiedzieć, do jakiego stada należę, w opisie będzie, do jakiego stada się zdecyduje. No i w opisie też będzie link do Discorda. I tu dlatego były te, no to ja będę to. Najbliżej drzewa strażników. No to wszystkich sobie, myślę, poznamy. No i możemy kończyć ten odcinek. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam. Witam wszystkich. Prr, prr, koniku, prr. Stój, koniku, sprytuj się. Alder. Omingi. Przedstaw się, prych. Najstarszy z mistyków. Oj, to ja nie wiem, czy do mistyków może. Nie. Członków stada mistyków. Oni są daleko. A to ja nie chcę być mistykiem. Ja chcę być tym. I w ogóle to się wybiera taki TP, czy nie? Takie pytanko, bo nie wiem, chciałabym. Czy każdy gracz musi do jakiegoś stada należeć? Ale fajnie by było, gdybyś dostawał te rzeczy, co nie? O kurde, zaklinowałam się i nie ma chyba już odwrotu. Ręka mnie boli, mistrzostwa Moorland. O nie, moi drodzy. No to musimy kończyć ten odcinek. Bo ja.
O, tu będzie ta pustynia chyba. Pandoria. Nienawidzę Pandorii. O, mistyk jakiś, widzę jakiegoś mistyka, to na 100% to jest mistyk. Mistyk to taka książka. XD. XFFF. Ładne motylki. Ładne, no. A te niebieskie to mi się już znudziły. Słabe są. Nie. Ciekawe, jakie mają ubrania. Nie zjadę nic z tego. Aha, jak usiadł! Jak usiadł! O nie, chyba go uraziłam. Nie, chyba go uraziłam. Tak mi się coś wydaje. O! Ale... Moje przeznaczenie XD. Prych, ty też to widzisz, bla bla. Nie czytam tej fabuły, słuchajcie. Już 15 minut to serio długo, jak na odcinek z Aktualizejszyn. To się to, że... Nie, nie, nie no. A świetne zdjęcie będzie. Aha, to wygląda dziwnie. To wygląda dziwnie, XD. Ej, to wygląda, jakbym to przerobiła, to zdjęcie. Rozciągamy się, aha. Poszukuję przygód. Przygód tutaj? Obawiam się, że nie. Na moczary mistyków. Nie, no. Nie wiem, czy chcę być mistykiem. Zobaczymy, jakie one mają ciuchy. Zobaczymy, zobaczymy. Ta jest przynajmniej ładna, to będzie koleżanka mojej. No, ja ustanawiam, co one robią, ale tu mają brzydko. Willow, tak! O! O kurde, moi drodzy, dobrze. Na tym kończymy. Ja będę tu wykonywać zadania. Zrobię sobie to stajnie, więc hej, cześć i pa! Jakie echo. XD.